Eee, ale co do reszty, no w sumie tak, w sumie tak, panie Wanorze. Mm. Nice. Szybki pierwszy hit. Nice! Mamy go. I na Scourge'a. Doom dwa tysiące szesnaście Eternal zupełnie się różnią od tych starszych, bo pokazują etap, w którym Slayer stał się już... Oni powinni powoli tak. Kurde, nie naładowałem drugiego tokenu. Powinni powoli go ściągać. Mm, tu ktoś powinien być. Jest! Jest pan Bill. Okej, nie mam z tym problemu. Chciałem go złapać macką. I mi wyszło. Wrzucimy go do piwni. Nie będę tu za specjalnie się męczył z szukaniem Scourge'y w tym momencie. Uroboros? <laughs> Tak jest, Arni. Tak jest.
Just getting started.
Mm, pytanie, gdzie... O, pierwszy gen skręcili. Pytanie, gdzie jest pan, którego zraniliśmy? O! Elo! Fajnie, że mi pokazałeś, gdzie byłeś. Bardzo doceniam. Czy on tam jednak był? Myślałem, że nie. Myślałem, że jaja sobie robił, że to jakiś deception był. Ale jednak nie. Zagrałbym w Dooma dwa tysiące szesnaście, ale nie mam kaski.
Seven minutes is all I could spare to play with.
Uj, słabo. Współczuję. Eee, tam miałem latarkę, więc, więc już powieszę go tutaj. Eee, tam robią gena, tam się ktoś wyhealował. Mm. Spróbuję tędy. O, no i dzień dobry. No, co jest? Aha, on padł. Lol. Nie, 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 nie. Zostaw mi go. Po weselu nakupię sobie gierek. Dobrze, panie Ewano, że będzie grane. A będzie też streamowane?
Fuck, miałem taką szansę na hita. Zmarnowane. Dobra, czy ty mi będziesz lupował tu? Eee, ty! Nudzi ci się? Tu w sumie nie traciłem dużo, gdyby macka nie weszła, bo i tak się zatrzymywałem na ogrodzeniu, więc worth it. E, what? Hitbox? Powinienem przeskoczyć przez tę paletę. I guess. Hmm. Co za typ? Mam cię. Zamówiłem blaszki nowe z Lidla. Na Black Friday siedem złotych z, z chyba czterdziestu. Jakie blaszki? W sensie foremki do ciasta, czy o co chodzi, panie Ewanorze? Bo nie jestem za bardzo w temacie. <clears throat> Dobra, wieszamy go tutaj. Dobra, lecimy do tamtego gena. Felix wisiał raz. Reszta wisiała chyba... chyba dwa razy. Tak mi się wydaje. Oj! Jakby to weszło, byłoby fajne. E, czy on mnie ograł? On mnie ograł. Ale jaja. Lipa fest. Dobra, kopiemy tego gena. I wracam się. Nie wiem, totalnie mi zniknął z oczu. Bardzo nie lubię, jak tak się dzieje. No! Elo, byku. Kurde, on akurat dobrze się ganiał. A ty tu czego, Billu? Okej. Spoko.
Dobra, spróbujmy za nim dalej. Czy ty masz tu okno? Fuck, masz tu okno. Gdzie on jest? Tam. Ale nie biegniesz w jakimś sensownym kierunku. Chyba że tu kolejna paleta. Po lewej masz paletę. Nice! Dobra, udało się. Pamiętam, że tu paleta jest i trochę się bałem, czy nie dostanę. Lubię robić w kuchni. A to wiemy, panie Ewanorze, to wiemy. Ty, panie Ewanorze! Kiedy stream z kuchni? Dobra, trzeba kogoś tu eliminować zaraz, bo będziemy mieli przypał. Bo będziemy mieli zaraz przypał. Spoko, zrzuciłeś tę paletę. Wcale cię nie widzę. Tylko strasznie mi tu zaczęło klatkować. Okej. Mam cię.
You disappoint me.
I na skorża go damy.
Is that the best you've got?
Mógłbym streamować, jak robię coś z książki kucharskiej z Harry'ego Pottera? Jest taka? A co tam za potrawy są? Ciekawe.
You will not live to see the dawn.
Dobra. Tam ktoś jest. I tam też pójdę. Masz taki jaskrawy skin, że twoje przebywanie w tych krzakach było strasznie głupie. Ojej, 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 ale się o niego zablokowałem, to było mega słabe z mojej strony. O nie, dobra, ja tu zniszczę tę paletę, bo on akurat na takich małych lupach ogarnia. Oj, to było dobre z jego strony. No niestety, ale ten Jake, ten Jake, on umie. I to jest dosyć problematyczne. A on zszedł tutaj. Fuck, gdzie ty jesteś? Tam. Mam cię. Teraz to żeś odwalił. Kupowałem C P C pod... Czekaj. Czy mam tu jakiś hak? Mam jakiś. Po trzydzieści pięć złotych na przykład razem z monitorem. Co, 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 co? Nie rozumiem. Nie rozumiem, panie Wanorze. Dobra, tu mamy jednego i drugi pracował na tamtym genie. To już wiemy wszystko tak naprawdę.
Eee, tu ktoś był, ale już go tu nie ma. Zobaczymy w takim razie tę osobę tu na górze. Hmm, gdzie on? Tutaj. Akurat przeskakiwanie na tym oknie Weskerem jest mega dobre. Spoko. A ty znowu z tą latarką. Weno typie. Teraz ten będzie na chama blokował. Weź, ogarnij się. Nie graj toksycznie. Nice! Mamy to. Retro P C kupowałem za trzydzieści pięć. A, dobra. To wiele tłumaczy. To wiele tłumaczy, panie Ewanorze. Dobra, tamten kręci gena, to już do niego lecimy. E, nie miałem dwóch tokenów z umiejki. Czasem się na tym łapę, że... O nie! O nie. Nudzi ci się, że tak chodzisz sobie bez celu? Dobra, trochę nadrobiliśmy odległości dzięki umiejce pana W. No lecimy za tym typkiem dalej. Pytanie, czy tam jest okno. Jest. Nice! Rzucenie surwem o ścianę. Piękna rzecz. Game Boy za sześćdziesiąt złotych, ale nie opłaca się. Ktoś na piętrze. Elo. No powiem wam tak, jeśli ktokolwiek zasługuje na ucieczkę z tego meczu, to jest to tylko i wyłącznie Jake. Bo tylko Jake umiał się tak naprawdę w tym meczu lupować. Dobra, mam cię.
Poor performance indeed.
W moim mieście jest jeden. Wiesz co, w moim mieście jest przynajmniej jeden, czy więcej? Nie mam pojęcia. Jakoś specjalnie sobie tym głowy nie zaprzątam. Dobra, pytanie, czy znajdę Jake'a? Jest Jake.
Jest Jake gdzieś tam. Spróbujmy do niego dotrzeć. Elo, byczku. Nice! Dobrze. Paleta, paleta. Nie przeszedł w tę stronę. A ty, ty, ty skubańcu mały. A, zbejtował mnie. Ładnie mnie zbejtował. On jako jedyny tutaj potrafi w lupę. Oj. Czy ja go zdążę dorwać przed jakimś ewentualnym włazem? Dobra, zużyłeś.
Too bad you won't make it much further.
U mnie w mieście nawet K F C nie ma, jedynie z popularniejszych to mam McDonalda. Nie masz K F C w mieście? Ale słabo, panie wchlarze, współczuję.